I teraz proszę, żeby sklep mnie nie wydymał. Pokażę, jak wygląda. To jest właśnie to. Muszę ręcznie odpompowywać wodę, kubeczek po kubeczku, ale żeby sklep nie próbował mnie wydymać, to ja pokazuję, jak to wygląda na koniec. Jak oczyszczam sobie ten odpływ. Wyciągam z niego, co tam jest. Kubek po kubeczku. O. Proszę bardzo. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden, bo coś tam się da wybrać. I teraz tak. To wygląda tak. No ja tam nie widzę jakichś nieczystości, jakiejś niedrożności. Ale jeszcze tutaj. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tu na dole są, wiadomo, jakieś drobinki. Tak? Ale to są takie maleństwa. I one powinny zostawać na filtrze. Dlaczego one się tam przedostały? Nie wiem. Ale w filtrze ich nie ma. I proszę zobaczyć. Tutaj właściwie nie ma nic. Ten odpływ jest tu w tym miejscu. On nie jest zapchany. Ja tam mogę wsadzić palucha całego. I nic się nie dzieje. Jest drożny. Nic tam nie siedzi, zmywarka nie działa. Muszę ręcznie wypompowywać wodę za każdym razem do kurwy nędzy.